Jad złego słowa. Nauczanie domowe. 28 marca. Księga Liczb, rozdział 21, wersety od 4 do 9. Od góry Hor szli Izraelici w kierunku Morza Czerwonego, aby obejść ziemię Edom. Podczas drogi jednak lud stracił cierpliwość i zaczął mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi. Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, abyśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył nam się już ten pokarm mizerny. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi, tak że wielka liczba Izraelitów zmarła. Przybyli więc ludzie do Mojżesza, mówiąc: zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie. Wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. I wstawił się Mojżesz za ludem. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: sporządź węża i umieść go na wysokim palu. Wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu. Sporządził więc Mojżesz węża miedzianego i umieścił go na wysokim palu. I rzeczywiście, jeśli kogo wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża miedzianego, zostawał przy życiu. Całe wydarzenie jest typem wywyższenia Jezusa Chrystusa na krzyżu. Spojrzenie na Jezusa z wiarą, na tego, który jest znakiem zwycięstwa nad starodawnym wężem, powoduje uzdrowienie duchowe, powoduje przemianę i przywraca do życia. Ale ja chciałem skupić się na jednym zdaniu podzielonym na 4 punkty. Podczas drogi lud stracił cierpliwość. Pierwsze to podczas drogi. Nasze życie jest zmierzaniem do celu, zmierzaniem do ziemi obiecanej, bo po to nas Bóg powołał, po to nas Bóg zaprosił, abyśmy byli w drodze, abyśmy przemierzali nasze życie właśnie z taką świadomością. I to jest ważne, żebyśmy rozumieli, że my jesteśmy w drodze, jeszcze nie jesteśmy u celu. My zmierzamy do ziemi obiecanej i w tej drodze spotykają nas różnego rodzaju doświadczenia, różnego rodzaju przeżycia i trudności. Jesteśmy w drodze. Nie jesteśmy jeszcze w ideale, nie jesteśmy jeszcze w niebie. Po drugie, lud.
Jesteśmy zgromadzeni, jesteśmy zwołani przez Boga. To jest istota naszej świadomości, naszego budowania jedności, naszego przeżywania swojej tożsamości, powołania zarówno poszczególnych osób, jak i całych zgromadzeń. Jesteśmy ludem Boga. To jest nasza tożsamość, to jest nasze rozumienie siebie samych i Boga, który nas zaprasza. Wspólnoty, którą chce z nas uczynić. Po trzecie, stracił. Traci ktoś, kto coś posiada. My mamy wiele Bożych darów, wiele łask. Świadomość, wiarę, jedność, sakramenty, narzędzia zbawienia. Wszystko to mamy. Posiadamy to. Otrzymaliśmy wiele od Boga i jeszcze wiele otrzymamy. Niestety może się okazać, że to tracimy. Lekceważymy to, co posiadamy. Nie potrafimy tego dobrze wykorzystać. Tak jak tu powiedziane, tracimy przez swoją nieuwagę, przez swoje zaniedbanie, przez czasami niedbałość czy lekceważenie. I w końcu czwarty punkt tego zdania to cierpliwość. Okazuje się, że Izraelici podnieśli bunt, stracili zaufanie i pojawiły się wszystkie te elementy z tym związane. Podejrzliwość, buntownicza postawa, narzekanie, obgadywanie, malkontentstwo, krytykanstwo, złe słowa, złe, paskudne gadanie, co spowodowało jad. Jad, który zabijał. Zabijał wszystkich i zabijał po kolei. Dlaczego tak narzekali? Dlaczego tak gadali? Ponieważ sprzykrzył im się ten pokarm, który mają. Sprzykrzyło im się to, co już osiągnęli, to, co już otrzymali, to, co już było darem Boga. To im się przestało podobać. Chcieli po swojemu. Zwróćmy uwagę na naszą sytuację. Mamy łaskę. Nikt nas nie niszczy, nie bombarduje, nie atakuje. Czy my to doceniamy?
Nigdy tak dobrze nie jedliśmy, nigdy nie byliśmy tak dobrze ubrani, nigdy nie mieliśmy tak tylu sprzętów, jako całe pokolenie. Czy my to doceniamy? Mamy możliwość wykształcenia się, rozwoju, podróży, super wakacji. Czy my to doceniamy? Sytuacja, w której jesteśmy, naszemu pokoleniu pozwala o 100 razy więcej niż poprzednim pokoleniom naszego narodu. I po trzecie, nikt nam nie broni czytać Biblii, przyjmować sakramentów, organizować uroczystości religijnych, poznawać Boga, nawracać się. Nikt nam nie broni głosić Ewangelii. W gazetach, w radiu, w telewizji, w internecie, absolutnie wszędzie. Tworzyć organizacji, stowarzyszeń, fundacji, instytutów, szkół, wszystkiego. Jako wierzący możemy robić absolutnie wszystko, żeby nasza wiara się rozwijała. A narzekamy. Zobaczmy, ponad 50% wierzących żyje w ciągłym narzekaniu, w ciągłym niezadowoleniu. A możemy naprawdę wszystko. Rozwiązanie tej sytuacji u Izraelitów znalazł ktoś, kto nie stracił cierpliwości w drodze. Mojżesz. Rozwiązanie trudnych sytuacji znajduje ktoś, kto nie stracił cierpliwości w drodze. Zadanie dla ciebie na dziś. Przestań narzekać. Niech ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.